Siemaneczko, z tej strony Modrak siedem dziewięć. Dzisiaj sobie będziemy sobie taki luźniejszy odcinek z Moon Moneu.
Nawet nie wiem, kogo to jest, ale lepiej nie.
Jest łopatka.
Y, Tu jest kanapka siedem. Tutaj. Y, Tutaj Bartek. Y, Dobra. Y, Tutaj jeszcze mamy jedną osobę, która nazywa się Borysław.
Taka bomba.
Tam już ginie Bartek pewnie, bo rozdymkę. O, jestem. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Dobra, sobie zakładam seta. <laughs> Ej, kiedy mi się to skończy? Ej, czterdzieści cztery minuty jeszcze, Jezu.
Ile?
czterdzieści cztery sekundy.
Wiesz, że ty od tego giniesz? Wiesz, że od tego się ginie?
No. Nie, nie można zginąć od tego. Więc tak, Bartek będziesz mógł zobaczyć to na e, filmie, ile ma, miałem H P.
Mm.
<laughs> Ej, kanapka, powiesz coś? Co sądzisz o komuni- y, komieju?
Okej. Ma downa.
Powiedz y, co, co sądzisz o tej naszej bazie?
Aha, aha, a nie o Komeju?
Nie.
Jest ładna.
Dobrze. Y, Bartek, pytanie do ciebie. Czy będziesz grał na Munie cały czas? Ale na jedynce.
Nigdy.
Na pewno?
Tak.
Przysięgnij. Za, yy, skocz do wody.
Ty, ale że megalodona wyłowił.
Co jest? Jakąś rybę złowiłem. Clownfish ma siedemdziesiąt cztery, ma siedemset czterdzieści pięć centymetrów.
Wow, wow, wow.
Ej, jakiś megalodon tu jest.
<laughs>
O, już wyskoczył z wody.
Co to za dźwięki?
O! Oto ryba. osiemset tysięcy ton waży.
<laughs>
Yy... Borysław, powiedz coś. Dlaczego jesteś księdzem?
A jak mieć skórkę włożyć?
Nie jestem księdzem.
No jak nie trzymasz skina księdza?
A jak mieć skórkę?
Nie można.
Dobra, zamknij
<laughs>
Ale nieładnie tak.
O Boże, co to jest? Kto to zbudował tu?
To.
Chodź zobacz.
Nie mogę.
Nie ty, do kanapki mówię.
Nie, bo kanapka teraz pali.
się.
Co?
Wkopali?
Zobacz.
<laughs>
Czekaj.
Gdzie?
Co o tym sądzisz? O tym tutaj.
Mikołaj tu się nie dostanie.
A jeśli chcesz zobaczyć moją rybę?
Daj to, daj to, daj to.
A nie, możesz mi oddać.
Bo te małe kurduple się nie, nie mogą...
Zobacz tylko.
No, daj to.
Ale zobacz tylko, możesz mi ją oddać. Ile ma? No!
Ale dobra.
No, oddawaj!
Zjadłem już.
No weź, ja nie po to ją na to marnowałem.
Dobra.
Modrak, masz dodać typa.
Co?
Do, masz dodać do czekania.
Witi doczekanie.
Ej, Tomcik, pomóż, bo je, jemu się u kupę zahaczyło.
Pięknie.
O!
Ej, drobnąłem rybę, co ma osiemdziesiąt ton.
Pokaż. Daj to, daj to, daj to.
Patrz!
Ale ona ci ucieka, ucieka.
<laughs>
Ryba ci ucieka.
Typowi gracze Muna.
A, oła. Gdy złowiłem najlepszą rybę, jestem prosem. Ryba. <laughs>
Hmm, o. O, tak.
Złowiłem go!
Tak będzie lepiej.
Złowiłem! Dawaj mi teraz dziesięć koła.
Ej, kanapka, musisz, mu, musisz mówić coś na ten, na odcinek. Że niby złowili go.
No złowiłem go.
Złowiłem go. Ale to jest nie fair, bo ja nie mogę go złapać, bo mi laguje co chwilę.
Dobra, yy, kanapkę musisz mówić, jestem tobą.
Bartek, chodź tu.
Jestem tobą, Kapi. Yy, musisz, Kapi, mówić, że jest, jestem
Bartek, chodź tu.
Nie, bo...
tobą.
Nie, bo ja, ja zaraz robię to.
No. Bartek, chodź tu.
Nie, bo robię zaraz trening.
No chodź tu, że.
O chwilę!
Do góry.
Ryby łowię!
No teraz!
Mowę.
Dobra.
Dobra, kanapki, musisz coś mówić do, na odcinek.
No nie. Czemu się nie wywaliłeś?
Co? Komu co pękło?
Co był za śmiech?
Co to, co to pękło?
Co był za śmiech?
Co to pękło?
Bartek, oda- ogarnij się.
Już spokój, już Bartek spokój, już.
Co robi?
Spokój.
Co robi, co robi, co robi?
Yy,
Nie, po prostu mnie wkurza.
Znaczy ja mogę, może było...
Do wody z nim. Zamurować go.
Może było... Jak chcę? Jak chcę, luz. Dro, y, dropnąłeś coś fajnego z tych skrzynek up, up, czy nie?
Y, tyle co to kilka diamentów i tyle. I reszta to jakieś gadżety małe.
A, tak.
ale, ale bardzo fajny ten wywiad.
Co wyszedł? A, Bartek. Bartek się popłakał.
Bardzo fajny wywiad miałeś z kluczami.
Jaki?
No, że otworzyłeś i parę diamentów.
Nie.
Nie zgadzam się na udostępnianie moich.
Ej, który mam poziom?
Jest nara.
Yy, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ej, po potrzebuję trzech leveli, ma ktoś?
Nie.
Najlepsze spawny.
Co to jest za serwer? Co jest?
Jak widzicie, takie akcje dzieją się tylko na moneu kropka p l. Zapraszam dalej do oglądania.
Ja nie gram.
Ej, łowimy, dawajcie.
A o co chodzi?
Ty! A, do, o, do czekania. Ej, ja się boję, że to jakiś typ to był do czekania.
Gdzie? Ja w kopalni siedzę.
No. Ja się boję taka, o ty, o, my w ogóle ten, dwóch sąsiadów, jakiś Budwagan i Biało, Białogard nas ciągle atakują i żeśmy mieli, do, i chcieli dwa na dwa, przegrali i się spłakali, że nie chcieliśmy im oddać cheatów.
<laughs>
Patrz.
Ale to sąsiedzi nasi, czy nie?
Nie.
No tacy dalsi sąsiedzi,
To klucza też.
A dalsi. A co mieli, co mieli, co mieli?
ale mają no, bardzo fajne łuki, ten na przykład ten mój, który zdobyłem, sety, dużo rudów.
Ej, Kapi, pokaż ten łuk na odcinek.
Nie, bo to mi go ukradniesz.
Jak coś mi...
Oddam.
A, mm,
To ci tak do
A no w sumie dobra, bo będziesz miał dramę w komentarzach.
No. No.
Czekaj, bo mi klawier... O.
Jakie tu mamy tak? Mm.
y, zro, zrobi mi ktoś fajny łuk, ja kupię od niego.
Dobra, proszę, oddaj łuk.
Szczerze, cię, ciężko się robi, bo nie ma expa, wiesz?
Znaczy nie będę, ja zapłacę tam każdemu.
Tak, zgadzam się, Borys.
Znaczy ja mam butelki expa.
Ej, Modrak, Modrak.
Skita.
No.
Modrak.
Co?
Z, pa- pokażę ci mój mieczyk, ale chodź tu.
No.
Patrz, jaki mam mieczyk.
Czy ty musisz...
Dobra.
Ej, czy możecie coś temu Bar... Powiedz coś Bartkowi, żeby mnie tak ciągle nie brał.
Bartek, zostaw go już.
Nie, on, on mi też tak robi.
Zostaw, zostaw go. Zostaw.
Ale go nie ma, go nie ma na V C.
Zostaw go, Bartek.
Ale to jest...
Idziesz.
Ale, to jest jeszcze.
Zostaw go. Zostaw go.
Albo zróbmy tak.
Ej, Borys, po co ty, ty, po co ty robisz węgiel drzewny, jak ja mam kilka staków węgla feków i na to obsydian mam.
Adek?
Bo potrzebuję y, jakby y, expa.
No i
Exp.
nie mogę nic zrobić.
A, no to każdy potrzebuje expo.
Kto wyszedł?
Mi potrzebne są, są trzy expa potrzebne.
Yy, czekaj, yy, yy, czekaj już, zaraz dojdę do tego.
A, komin.
Yy, wysz... A, no.
<laughs>
Czyli, no mówił, że będzie grał albo będzie musiał kończyć, no to
Ej, a ty masz Robert Masterbash, tak?
Ej, ma ktoś, nie wiem, z dwadzieścia buteleczek z expem?
Yy...
nie.
Popatrz się, Bartek, na mnie.
Znaczy... <laughs> A właśnie mogę odbierać inne kity?
Popatrz się na mnie. Popatrz mi się w oczy, to ci powiem.
Ej, ja mogę M V P odebrać.
A, aha, bo Komin poszedł do, na A F K.
Jeszcze zwłaszcza kurde komin i Borys.
Ale popatrz się tu.
Nie, bo Borys strasznie komin są do mnie niemili.
Nie ma jej tutaj.
Co?
Gdzie?
Electric L.
No, poka- no popatrz się we mnie.
Rare.
Pokaż. Nie wiem, Boże.
Nie wiem.
Popatrz się na mnie. Patrz. Ale patrz.
Nie.
Zapytaj się jeszcze raz, czy mam tą rybę.
Nie.
Ciekawa rozmowa, wiesz?
On robi wywiady ze wszystkimi.
Tak, zgadza się.
Co ryba?
Ju- ju- bo zdobył pięćdziesiąt subów i mu ten, zmienił się umysł na umysł youtubera.
<laughs> Nowy rekord.
Połowę, a połowa polskiego YouTube'a ma dwa I Q pewnie.
No. Na przykład, czekaj, kto ma dwa I Q?
Kurde, chciałam pogadać z Komejem, bo...
Borys.
Ej, ale kogo... A, kto, naprawdę, tak teraz pytanie szybkie.
No.
Yy, zabiliście Pekinka czy Ozmyśla?
A ja kogo?
Pekinka.
Ja no, nie, on w ogóle gra na tej edycji Kapina?
To jest M, M V, coś tam, coś tam, ten.
Ona ten.
A, no to no na starcie go zabi...
Nie.
No to na starcie go wtedy co zabiliśmy. Ale tak tego już nie zabijaliśmy.
Nie? No bo ktoś go zabił, bo myślę, że tam jakaś wielka drama była.
No to, to nie o nas chyba.
No, się...
To chyba ktoś inny go zrobił.
no bo to, bo to jest pięcioletni kastel, który się popłakał, że stracił.
Znaczy najgorsze są państwa, które grają pod masówkę po prostu.
On nam proponował dołączenie do nacji na tej edycji.
No.
Mm. A jakoś się urwałem.
A my żeśmy... Ale olewaliśmy go.
Mm, dobrze.
O, aksolot.
Ja też chcę mieć książkę z tym. Ja też chcę mieć morską fortunę.
Poczekaj.
Ej, bo, bo wodogłowie.
Yy, kanapka, powiedz coś. Jak, co masz na głowie? Co masz na głowie?
Wodogłowie. Pas lotniskowy.
Tak ma wodę głowy?
Tak, to dobra, dobra, proszę, chodź.
No. No czemu Bartek?
Ty on ma ile kilka P.
Mam pas lotniskowy na głowie.
Ale skąd mam wiedzieć, gdzie jest?
No,
Trzeba z enchantu zdobyć jakiś.
Znaczy kusi mnie wywalić takie... Ej, robimy tak później głosowanie z z Animatedem, żeby wywalamy te najgłupsze osoby.
ja tutaj.
Tylko w większości trolują państwo i itemy kradną.
No.
Enchanting Bartek.
O, no, nie wiem.
Czyli zgadza.
Ja jestem, nie wiem.
Ja mam coś, mam coś.
I każdy, no jak nie było, no to, to, to no, no, nawet git było.
Znaczy tak...
Jak się nudziliśmy, no to wiadomo, było trochę
Do czekania?
To rozumiem,
A.
zdewastowane.
jak się nudzicie, to wtedy odbija trochę, ale...
Jeśli, jeśli, jeśli mi zrobisz wędki,
Jak tak...
No ta była ca- no zaleliśmy przez przypadek bazę, całą zamurowaliśmy, ale zrobiliśmy remont i teraz jest ładnie.
możesz mi to zrobić.
Ale nie mam expa, Bartek.
Ja nie wiem, Komejowi... Nie wiem, Komej jest...
Trudno, ja
No to...
No ko, ko, jakbyśmy komieja wyrzucili, no to no P V P by nam trochę się
inny.
Masz... Ile masz expa?
obniżyło, bo on ogarnie to P V P.
Level.
Znaczy on ogarnia P V P, ale chodzi, on nie, nie słucha się wyższych rank, o to chodzi.
No to chodź tu. No, Bartek!
Ej, ty! Ej, mam to z Discorda! Ej, mam główkę z Discorda.
No. Weź sobie, masz lapis?
Nie.
Do czekania. Mam główkę z
O Jezu.
No, fajnie, to G.
Discorda.
<laughs> Yo!
Poczekaj, Bartek.
Ale G.
Modrak, modrak, modrak.
Koksa znalazłem.
Siema. Discord.
Ej, Kapi, oddaj mu lapis.
Ale świnia.
<laughs>
To ma dwa tysiące trzysta dwadzieścia osiem centymetrów, ale pokazuje, że złapany przez jakiegoś Hunter Stick.
No.
Man it.
Zajmuj enchant. Ej, słyszałeś, co Bartek powiedział do ciebie?
Co?
Ale świnia.
Może bo on zaraz nie będzie.
Nie, ja mam tylko niezniszczalność.
No to będziesz miał duż ten. Yy, dłużej będzie ci wytrzymać ta wędka.
Mamy kolekcję główek. Od koloru do wyboru.
Tak, powiedziałem.
Co?
Jak, co, co Kapi powiedział, jak to powiedziałem?
Ej, ale ta, ta Discord może być taka trochę jedna z rzadszych.
Nie wiem.
Znaczy nie wiem, ja to daję te sety, bo skita.
Ty, to jest nawet jak, jakiś Spider-Man. Ile tu jest tych główek? Jakieś delfiny, zielony aksolot, SpongeBob.
Gdzie co?
Jest. Jak da ktoś łuk, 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 albo nie wiem, co to jest.
Ja nie mam. O, kanapka, masz fajną pelerynkę.
Ja mam do użytku własnego.
Poczekaj, nie ruszę się. Chcę... No, <laughs> jeszcze.
Kto? Kto ma fajną pelerynkę?
No ty!
Ja?
No tak, poczekaj. Dobra, już.
I, i, i.
Czekaj.
Zamknięte. Nikt nie może wchodzić, bo jest zamknięte. Zamknięte.
A ty widzisz kanapka swoją pelerynę?
No tak. No bo mi trochę ją ucięło.
<laughs> No. Trochę za bardzo.
Bo to był miał, to, bo to był taki creeper, ale teraz to ja nie wiem, co to jest.
Ej, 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 ej.
Pokaż, to jest pół creepera.
Modrak, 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 modrak,
Co? No co?
No pół creepera.
kogo to jest? Ko kogo
Co?
Bo
to jest?
Yy, tego. Do czekania.
nie, ja, ja wyłączam.
Ko
Nie, ja, ja już nigdy nie włączam muzyki.
mm.
Wiem na razie tam.
Ja już wiem, dlaczego miałam muzykę w Minecrafcie wyłączoną.
Wiesz?
A to w chórze, nie wiem.
Ej, Bartek chce coś mi pokazać, ciekawe co. Ej, ten, eks, y, ten dźwięk, jak się zdobywa expa, to wygląda trochę jak podbijanie.
Zamknięte! Zamknięte!
Aha, dobra.
Sikam! Wolne.
Jezu, co to za enchant?
Albo nie, jeszcze nie.
Ochrona trzy?
Jeszcze sikam! No sikam!
Co?
Wyjdź mi stąd!
Ej!
No sikam!
Tam robić, co jest?
Oj.
O, jak ryba.
Ej, złowiłem.
Do
Ej, to, to jest ten.
Dobra.
Najgrubszy człowiek świata. Złowiłem najgrubszego człowieka na świecie.
czekanie dla ciebie.
Gdzie jest enchant? Jest enchant?
Na dole. Jest na dole.
O, fajnie, fajnie.
Do wody.
Ej, ja, ja już od ludzi wyżoliłem trzy, trzy, no pomocy!
Doczekanie ma...
Najgrubszy człowiek świata mnie porywa. Pomocy. Stu mnie porywa. Pomocy!
Jest?
Pomocy!
<laughs>
Nawet ładnie ten domek wam wyszedł.
Weź mnie tak walnij.
Chyba chciałam mapę serwera włączyć, bo mapę serwera oddaję.
Kłaczek. Och, drugi kłaczek. Och, trzeci kłaczek. Co?
Zaraz jestem.
E, to są moje ryby.
Rybki Nemo. To jest.
Rybki Nemo.
Oddawaj, oddawaj moje ryby.
<laughs>
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Jezu, jak ja nienawidzę białych.
Ej, my tu już mamy takie za...
Bar, ps.
Boże, Bartek.
Jest Bartek, Bartek, Bartek.
Co?
Chodź. Chodź, Bartek, chodź.
Ale
Masz.
Co to?
Kłaczek.
Dobra, ja idę zaraz na warp A F K, bo ja idę poćwiczyć trochę. Jak to nie, nie istnieje warp A F K?
<laughs> Strefa A F K.
A strefa, strefa... Nie ma.
Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to jest na tyle. Siemano.